Długo czekaliśmy na ten pierwszy mecz w tej Ekstraklasie. Szkoda przede wszystkim wyniku.
Jak się nie wygrywa i nie remisuje, no to nie można powiedzieć, że było dobrze.
Pech jednych jest szczęściem innych. W przebiegu całego spotkania stworzyliśmy sobie trzy sytuacje. Na tym szczeblu takie sytuacje trzeba wykorzystywać, żeby marzyć o zdobyciu punktów.
Kolejny wyjazd, z którego nic nam się nie udaje przywieźć. No niestety musimy cały czas, można powiedzieć, że uczyć się tej ligi.
To pokazuje to, co już mówiłem zawsze, że pierwsza liga a Ekstraklasa to są dwa inne światy.
No na razie musimy zobaczyć znowu, co zrobiliśmy źle, bo praktycznie popełnialiśmy te same błędy.
Mimo braku punktów na koncie Termaliki trzeba przyznać, że widać progres w grze zespołu, który nawet w trudnej sytuacji nie zamierzał składać broni. Miejmy nadzieję, że w następnym meczu ze Śląskiem Wrocław zafunkcjonuje inne porzekadło. Do 3 razy sztuka.
Jak nie idzie, to nie idzie i właśnie tracimy bramkę, gdzie praktycznie już gwizdek był do szatni.
Musimy się wziąć teraz porozmawiać o tym, skoncentrować na najbliższym przeciwniku i zapomnieć o tym, co było do tej pory.
Chłopcy pokazali całkiem inną jakość.
Brakowało nam tego, żeby no, po prostu się nie bać przeciwnika i wyjść do tego jak do każdego poprzedniego meczu.
Była kwestia tylko tego, czy wytrzymam do końca, czy nie, bo prawda jest taka, że odegrałem ostatni mecz jeszcze na wiosnę.
Tak będzie, ile się skończy?
3-0.
3-0. Kto strzeli?
Kto strzelił?
Kto strzeli?
Strzeli Dawid Bliska.
Trzecią.
Jako cały zespół zagraliśmy fajnie w defensywie. Górnik nie stwarzał sobie sytuacji.
No, najważniejsze było 0 z tyłu utrzymać. Po pierwszej połowie, to nam w drugiej się udało nam się jeszcze trzecią bramkę strzelić.
Takie mecze tylko mogą pozytywnie wpłynąć na zespół i tak się dzieje. No, jesteśmy podbudowani.
Powiedzieliśmy sobie w szatni, że nie ma żadnych już tłumaczeń, musimy zacząć w końcu punktować też na wyjeździe, nie możemy tylko liczyć na to, że będziemy wygrywali u siebie.
No, szanujemy ten remis. A na pewno Pogoń była wymagającym rywalem. Cofnęli się z tyłu i ciężko nam było grać atak pozycyjny.
Cofnęli się na swoją połowę i ciężko było się przebić. Wiemy, przecież to jest jedna z lepszych obron w kraju. Nie przegrali jeszcze meczu. Po bramce straconej troszkę gra nam się posypała, ale właśnie ta ambicja gonienia wyniku pokazała się w drużynie i mówię, no i dogoniliśmy. Remis i tylko remis, no bo na pewno w przebiegu meczu można było się pokusić o coś więcej.
Ojciec Polak, matka Polka, polska firma, polska wioska, piękna nasza, Polska cała, by ta Polska ocalała. Ale póki my żyjemy, wszystkim w Polsce pokażemy, jak trenować, jak wygrywać.
Teraz już nie ma co gdybać. No, mamy remis i jest jakiś tam niedosyt, ale już patrzymy na następny mecz.
Myślę, że nie byliśmy dzisiaj tym zespołem, myślę, na jaki kibice byli przyzwyczajeni, ale staraliśmy się, no, po prostu remisowy mecz.
W swoim domu, na stadionie, wszystkie słonie noszą dumnie nasze.
To był chyba taki też jeden z pierwszych meczów, w których faktycznie graliście trochę w roli faworyta.
Po kilku dobrych meczach ludzie nas tak stawiali, my znamy swoje miejsce, wiemy, o co gramy i myślę, że ciężko w takim meczu faworyta wyłaniać.
Bardzo dużo materiału do analizy na pewno. Musimy wyciągnąć z tego jak najszybciej wnioski.
Żołnierze, zawsze mocno, całym sercem, tylko, tylko w słonie wierzę!
W tej lidze tak naprawdę każdy z każdym może wygrać i my jesteśmy już normalnym zespołem ekstraklasowym i nie podchodzimy do żadnego meczu z jakąś bojaźnią, także myślę, że z każdym meczem drużyny mają do nas większy respekt.
Widziałem upadek zawodnika, widziałem gwizdek sędziego, no i tyle, no.
No to dali tam był czy Peszko?
Nie mam pojęcia, no nie chcę się teraz odnosić do tej sytuacji, bo dokładnie nie widziałem. No, najgorzej boli, że tracimy bramkę.
Dyktować taki karny w 90. minucie, gdzie cały mecz mamy przewagę i generalnie byliśmy zespołem lepszym, a przegrywamy w taki sposób.
W 59. minucie rzut karny dla drużyny Lechii Gdańsk.
Wiemy, po co tu przyjechaliśmy. Od początku gramy swoją piłkę. To wygramy!
Że sme zagrali bardzo dobrze na naszym poziomie wysokim i dlatego sme wygrali.
My cały czas chcemy zbierać cenne doświadczenia, ale z tych doświadczeń chcemy mieć punkty.
Może nie spodziewaliśmy się aż tak dobrej gry, bo naprawdę Podbeskidzie dobry mecz dzisiaj zagrało. Ale też my to prowokowaliśmy, bo często chcieliśmy przez środek grać i traciliśmy przez to piłkę, przez to Podbeskidzie miało okazję do kontrataku i tak strzeliło dwie bramki.
A teraz proszę wszystkich kibiców o powstanie. Za chwilę hymn Termaliki Bruk-Betu Nieciecza.
Mecz, nie rozwodząc się, no rzeczywiście był na pewno dla kibiców bardzo atrakcyjny. Wszyscy, którzy przyszli na stadion, na pewno chcieliby zawsze takie spotkania oglądać. Problem jest tylko taki, że cieszy się trener Lata nie ja, bo to oni wykorzystali z zimną krwią wszystkie praktycznie sytuacje, które mieli i tym nas ewidentnie przewyższali, czyli tą jakością wykończenia. My mimo wielu dogodnych sytuacji, no niestety polegliśmy, mimo że należy podkreślić, że strzeliliśmy liderowi 3 gole.
Piast nie kombinował, piłka do boku, wrzutka i bramka. I tak większość bramek padało. Piasta tak wcześniej strzelali bramki, no wydawało nam się, że jesteśmy na to przygotowani, ale nie do końca tak było.
Decyzja wspólna sędziego, trenerów, żeby oczywiście nie grać w takich warunkach.
Szkoda, bo ostatnio sme przegrali u siebie i chcieliśmy dzisiaj wygrać. No i warunki są jakie są i to nie ma szans do gry.
Uważam, że faul był zrobiony z premedytacją. Pawełek doskonale sobie zdawał sprawę, że opuścił pole karne i że tylko faulem może tą sprawę wyjaśnić. Stąd spotkało zespół gości, no, że tak powiem, zasłużona kara, bo strzał był nie do obrony i myślę, że nawet Pawełek rozgrzany tego strzału by nie obronił.
Akurat tak bramkarz był zasłonięty i fajne uderzenie, ładna bramka i cenny punkt, to najważniejsze.
Tutaj niepotrzebnie Mariusz się wdawał w tą walkę w górze i sprowokował tego wolnego. No.
Ciężko powalczyć o dobry wynik grając w dziesiątkę, a my już w pierwszej połowie straciliśmy kluczowego naszego piłkarza.
Na pewno nie będziemy zwieszać głów i najważniejsze tutaj ciężko trenować i próbować za tydzień.
Przyjechaliśmy tutaj z nastawieniem, żeby zachować dystans między Górnikiem, który w ostatnich dwóch spotkaniach spisał się świetnie.
Mecz na pewno nie zachwycił, nie było to porywające widowisko.
Brakło skuteczności, za mało sytuacji mieliśmy podbramkowych.
11 strzałów, no nic nie weszło. Czasami takie mecze są, ale trzeba szanować ten punkt, bo Górnik też mógł strzelić, tak? Szczególnie ta piękna interwencja Andrzeja Witana, to było coś niesamowitego.
Przegraliśmy, zremisowaliśmy, odwołali mecz, no i wypadałoby wygrać i takie jest prawo serii i wygraliśmy.
No, gratuluję Termalice zwycięstwa 2-0. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo.
Koszulkę można?
Ten mecz, tak jak mówię, mieliśmy pod kontrolą, no i nie wiem, źle rozegraliśmy tam rzut wolny z przodu, poszła kontra i nie mogą się takie błędy zdarzać.
Ruch w zasadzie miał chyba jedną akcję, mam wrażenie.
No też tak to widzę z boiska, no ale wiadomo, no, jak się traci taką bramkę, ruszyliśmy do przodu, chcieliśmy odrobić, no to boli bardzo.
Wygrywasz czy nie? Ja i tak kocham cię. Jakby pan stanął z tej strony, To ja bym, żeby ten napis był widoczny.
Tak? Dobra.
Może to mi pomoże kolega, ja będę odpowiadał.
Nie, no, skończył 1-3 na razie klasy, więc jest problem.
Także, ale Myślę, że składnia zdania jest jak najbardziej poprawna.
Jest problem z wysławianiem się, ale... Ale może po angielsku teraz coś?
I can speak English.
O.
Prosiłbym z nimi zrobić wywiad.
Które?
Proszę.
Co ja tam kurwa?
Uciekają, uciekają tam. To są dwie najważniejsze osoby, które prowadzą to wszystko. Także.
Zawsze. Od samego początku.